Hologramowy Świat 2. Myśli. Rozdział 5. Ogień Wielkanocny. Jakie nakazy? O czym mówicie? Pytam spanikowana, czując, jak drżące ciało odmawia posłuszeństwa. Serce dygocze, nie mogąc złapać tchu. W czasie świętej nocy, zanim rozbłyśnie święty ogień na tarze, żaden inny płomień nie może płonąć w całym królestwie. Tłumaczą i lamentują na przemian. To znak władzy i jedności. Ogień, od którego rozpalone są wszystkie inne paleniska w domach, wioskach i fortach. On jest symbolem odnowy życia, odrodzenia, światła i mocy.
Aby odsłuchać cały odcinek, zajrzyj na mój kanał YouTube.